Dzień dobry kochani, witam bardzo serdecznie zodiakalne wagi w Waszym horoskopie na styczeń roku 2021. Na swoich ekranach widzicie książkę. Jest to książka Stephena Kinga pod tytułem Wszystko jest względne. 14 mrocznych opowieści. Dlaczego ta książka, co ona tutaj robi? Przede wszystkim będzie tutaj dla Was indywidualnie, czyli dla Waszego znaku, losowany pewien cytat z tej książki. Na tej podstawie również będziemy wróżyć, będziemy czytać. A dlaczego właśnie ta książka? Dlatego, że żyjemy w takim właśnie momencie przełomu. Energie grudniowe, no i w konsekwencji później styczniowe, mają w głównej mierze nas zaprowadzić do nowych porządków, do kreowania takiego nowego świata. Ja odczuwam tę energię jako też takie wypływanie na światło dzienne tych rzeczy, które mamy jeszcze nieprzepracowane, naszych cieni, tak zwanych wewnętrznych demonów oraz tych zewnętrznych, które przyciągamy do siebie właśnie w oparciu o nasze wnętrze. Ciągną po prostu do tego, co jest w nas i jeżeli to w nas jest nieuporządkowane, no to po prostu ten chaos nadciąga również z zewnątrz. I tutaj myślę, że taką sentencją przewodnią właśnie na styczeń będzie ta myśl: wszystko jest względne. Styczeń pokaże nam jak gdyby różne perspektywy rozpatrywania różnych naszych życiowych dylematów. Okaże się, że to nie jest tak, że jest jeden sposób patrzenia na problem, ale właśnie wszystko jest względne. Więc tutaj warto to zapamiętać. No i za chwileczkę już przejdę, bo mówiłam tak w kontekście globalnym, teraz przejdę do waszego indywidualnego przekazu. No i zobaczymy, jak tutaj nam się to pokaże dla Was. Ok, wylosowałam już dla Was, wylosowałam dla Was cytat, posłuchajcie. Mężczyzna we fraku powiedział merci, bien i poszedł w swoją stronę, a Mike i kierownik hotelu w swoją. Orin znowu spytał, czy może ponieść mały neseser Mike'a, a Mike ponownie odmówił. W windzie Mike mimo woli zapatrzył się w potrójny rząd przycisków. Wszystko było na swoim miejscu, żadnych luk, ale jeśli wytężyło się wzrok, okazywało się, że luka jednak istnieje. Po przycisku z numerem 12 następował od razu 14. Jakby pomyślał Mike, mogli zatrzeć fakt istnienia trzynastki przez zwykłe jej pominięcie. Głupota. A jednak Orin miał rację. Tak się robi na całym świecie. I o co chodzi, kochani? No tam akurat była taka scena w hotelowej windzie.
Trzynastka powszechnie uważana za cyfrę, która przynosi pecha, więc oczywiście została pominięta. Drzwi z pokojem numer 13 również nie było. Przeważnie nie ma 13 piętra. No po prostu pomija się w ogóle tę liczbę, udając, że ona nie istnieje, żeby tutaj nie przynosiła pecha, tym bardziej, że klienci różnorakich hoteli na całym świecie też mogą być przesądni, więc jakby hotel już od razu gwarantuje taki komfort, że tego numeru 13 po prostu się tam nie uświadczy. A co oznacza, moi drodzy, liczba 13? Jest to karma pracy. Trzynastka, karma pracy. Karma, która często pokazuje ludzi, którzy w poprzednich wcieleniach prowadzili próżniaczy tryb życia. Tak najogólniej oczywiście można powiedzieć, bo są różne wymiary, różne oblicza tej samej karmy. W obecnym życiu mogą to być ludzie, którzy mają po pierwsze problemy ze znalezieniem pracy. Po drugie, jeżeli już ta praca jest, mogą być problemy z jej utrzymaniem, czyli ciągłe jakieś zmiany pracy. Tutaj nam się nie układa, idziemy gdzie indziej. Za chwilę gdzie indziej znowu pojawiają się problemy. Ta praca raz jest, raz jej nie ma, ciągle nam ucieka. Po trzecie, nawet jeżeli ta praca jest i mamy taką pracę powiedzmy stałą, czy sami sobie jakiś własny biznes założymy i nawet jeżeli pracujemy wytrwale, pracujemy ciężko, mogą pieniądze z tego nie przychodzić, po prostu cały czas są blokady, a jak nawet zarobimy pieniądze, no to się okaże, że za chwilę szybko musimy je wydać, no bo się pojawiają jakieś straty, <clears throat> przepraszam, nieprzewidziane wydatki. I tutaj jakby ten wasz wewnętrzny demon właśnie wychodzi, pokazuje wam się w pełnej okazałości. To tak jakbyście właśnie jechali tą windą, no i mieli przyciski, była 12, była 14, nie ma 13. I nagle po prostu jedziecie tą windą, wiecie, że wcisnęliście 14, bo 13 przecież nie było na przycisku, a wam na górze wyświetla się piętro numer 13, no i nagle otwierają się drzwi i musicie się z tym waszym pięterkiem zmierzyć. I to jest właśnie tak, że tutaj jakby styczeń pokaże wam tę karmę pracy w całej okazałości, może nie wszystkim, może tylko niektórym wagom, bo też wiadomo, że przekaz nie jest skierowany do wszystkich, ale mogą być właśnie jakieś problemy związane z gruntem zawodowym. My będziemy za chwileczkę czytać z kart i tam też będziemy patrzeć w życie prywatne, nie tylko w zawodowe. Natomiast no już tutaj jakby motywem przewodnim staje się nasza praca, staje się życie zawodowe. Ale pamiętajcie, że praca to nie tylko praca w sensie fizycznym, że idziemy, zrobimy swoją dniówkę, swoje 8 godzin, wykonujemy jakieś czynności, czy to fizyczne, czy to umysłowe, Praca to jest też ta praca nasza wewnętrzna, praca nad sobą. I tutaj być może ten przekaz chce Ci powiedzieć w ten sposób, ten cytat z książki chce Ci powiedzieć, że długo być może udawałeś czy udawałaś, że problem nie istnieje, że nie ma tego 13 piętra. A przecież to, że go nie oznaczono, to wcale nie znaczy, że nagle zupełnie liczba 13 nie istnieje, bo to nieprawda, to jest tylko jakby pominięcie tego faktu, ale przecież gdzieś tam ona istnieje. I to jest trochę tak, jakbyście wypierali z waszej świadomości pewne niewygodne fakty, czyli właśnie to, że jest jakiś problem, że ciągle mi się nie układa, ciągle powtarza się jakiś schemat, ale ignoruję go, ponieważ za bardzo nie chce mi się nad sobą pracować. Takie troszeczkę lenistwo mentalne, lenistwo duchowe, bo nie chce mi się tutaj rozwijać, nie chce mi się szukać przyczyny, udaję po prostu, że tego problemu nie ma. Natomiast no niestety, ale ta winda w styczniu zawiezie Was po prostu na piętro 13, no i będziecie musieli <clears throat> tam po prostu wysiąść, no i z tym pięterkiem się zmierzyć, kochani. Teraz postawimy karty i zobaczymy, jak karty jeszcze będą chciały tutaj uzupełnić ten przekaz. Zodiakalna waga. Zodiakalna waga. Zobaczmy najpierw, postawmy karty na miłość. Co w miłości w styczniu 2021 roku dla zodiakalnej wagi. Co w miłości w styczniu dla zodiakalnej wagi. I co w sprawach zawodowo-finansowych. Co w sprawach zawodowo-finansowych dla zodiakalnej wagi na styczeń roku 2021. Jeszcze wylosujemy dodatkowe karty do tych przekazów. Co tutaj u zodiakalnej wagi styczeń roku 2021 w miłości, co dla wagi w miłości i co dla wagi w pracy, w finansach, co dla wagi w styczniu w pracy, w finansach. Ok, no i sprawdzamy sobie, co tutaj nam karty pokazały. Czy ten przekaz będzie kompatybilny z Waszym cytatem. W miłości dziesiątka kielichów oraz karta myszy. Słuchajcie, ktoś z rodziny będzie Was wykorzystywał. Być może właśnie dopiero to <clears throat> zauważycie w styczniu. To być może jest taki proceder, który już tam się dzieje od jakiegoś czasu. Tutaj w karcie myszy mamy taką spiżarnię, no i te myszy plądrujące spiżarnię, po prostu wyjadające wasze zapasy. No może ktoś ma już takie dzieci, które powiedzmy wyszły z domu, ale nieustannie cały czas po prostu przychodzą do tego domu się najeść, jak te myszy plądrują po prostu wszystko, co się da. No i być może zacznie Wam ta sytuacja przeszkadzać, może ją dostrzeżecie.
Chociaż tutaj nie widzę czegoś takiego, żeby ktoś, kto daje, kto jest tą stroną dającą, chciał ten proceder ukrócić. Bo tutaj jest dziesiątka kielichów, czyli widzimy, że trochę inni rozkradają nas tutaj, ale dajemy, bo kochamy, bo przecież to jest rodzina, bo przecież, niech dzieciaki się najedzą na przykład. No już gorzej, jeżeli wykorzystuje nas na przykład partner bądź partnerka. To już wtedy sytuacja robi się poważniejsza. Zobaczcie, jest szóstka mieczy, jakaś komunikacja, jakiś kontakt i kotwica. Wiecie co? Może być też tak, że tutaj zostanie postawione komuś ultimatum, bo może być taka rodzina, która powiedzmy nie jest razem, czyli ktoś <clears throat> przebywa gdzieś daleko, bo na przykład pojechał do pracy. Na drugim końcu świata może przebywać, no bo tam pracuje, a rodzina na przykład w Polsce. I troszeczkę się ta rodzina czuje taka właśnie, jakby ktoś tylko przyjeżdżał, opróżniał spiżarnię, no i potem wyjeżdżał do swojego innego życia. I tu może zostać postawione ultimatum, że albo wracasz i budujesz tutaj coś na miejscu, czyli zakotwiczasz się tutaj, albo po prostu niestety no, musimy to jakoś inaczej rozwiązać, bo już dłużej się nie da żyć tak na odległość. Ogólnie szóstka mieczy jest kartą komunikacji, jest kartą właśnie rozmów, jest kartą wymiany informacji. Mogą tutaj być podjęte właśnie takie próby rozmów o tym, że rodzina musi być scalona. Albo też no, ktoś będzie próbował zakomunikować na przykład partnerce, partnerowi, że jakieś osoby, powiedzmy z jego czy z jej rodziny, są nie do końca dobrymi kompanami dla nas, czyli dla tego związku, bo wykorzystują was na przykład wtedy, kiedy coś potrzebują, kiedy czegoś chcą. Natomiast wy jakby na nich liczyć nie możecie w momencie, kiedy <clears throat> to wy macie problemy. Więc być może tutaj będzie jakaś delikatna komunikacja w tę stronę. Ja natomiast myślę, że tutaj głównie chodzi o jakiś rodzaj rozłąki i ktoś może czuć się wykorzystywany, czyli kiedy ta osoba wraca na łono rodziny, no to oczywiście ona jest przyjęta z należnymi honorami, otrzymuje wszystko bez krępacji też, że tak powiem, z tych zapasów korzysta, które zostały zgromadzone, no bo w końcu też być może pojechała do pracy i też łoży na ten dom, pomimo tego, że w nim na przykład nie zamieszkuje na co dzień. Ale no ktoś jakby miał tutaj dosyć takiego życia na dwa domy, takiego bycia niby posiadania pełnej rodziny, a jednak na co dzień bycia osobą samotną, taką troszeczkę się czuje osobą wykorzystywaną, rozkradaną ze swojej energii. Jeżeli jesteście singlami, to myślę, że macie już tutaj dosyć wtrącania się waszych członków rodziny w wasze prywatne sprawy. Mogą być naciski właśnie ze strony rodziny, a kiedy ty się wreszcie ustatkujesz, a kiedy ty sobie tam znajdziesz kogoś. I cały czas gdzieś tam może to słyszycie i to spowoduje, że w styczniu będziecie chcieli jakby odseparować się, zacząć jakieś nowe życie. Szóstka mieczy jest też kartą przeprowadzki i tutaj też tego nie powiedziałam właśnie przy czytaniu dla par, dla związków, bo wiecie co, też może być tak, że mieszkacie ze swoim partnerem czy ze swoją rodziną w jakimś po prostu starym domu. Tutaj te myszy są właśnie symbolem takiej starości, być może tam się coś wali, jak to się mówi, trąci myszką, czyli mieszkacie w jakimś domu, który no ani nie jest najwygodniejszy, ani najpiękniejszy pod kątem estetyki, no i będziecie się przeprowadzać w styczniu i być może kupować czy budować coś własnego. Tego nie powiedziałam, a dla singli właśnie chciałam powiedzieć, że szóstka mieczy jest kartą wyprowadzki, zarzucania tej kotwicy w innym miejscu, czyli wy po prostu być może już będziecie zmęczeni tymi docinkami ze strony najbliższych i w styczniu postanowicie po prostu się wyprowadzić, żyć na własną rękę. No, nie widzę tutaj, żeby ktoś miał przyjść do miłości dla was, ale być może jeżeli pójdziecie w nowe miejsce, no to pojawią się również automatycznie nowe znajomości. Natomiast to jeszcze chyba nie w styczniu. Zobaczmy teraz ten newralgiczny temat, czyli praca i finanse dla zodiakalnej wagi. Czwórka buław i co tutaj nam się pokazuje? I karta księżyca. Może być tak, że jakieś problemy w pracy rzutują na dom, czyli na to, co się dzieje w domu, ale zobaczcie, tutaj mamy kapłankę, tutaj mamy księżyc, jakieś są tajemnice związane z pracą, jakieś tajemnice związane z waszymi być może zarobkami. Może wy w domu na przykład <clears throat> nie chwalicie się, ile dokładnie zarabiacie, może wasi domownicy tego nie wiedzą, może są tutaj jakieś po prostu kwestie takie związane właśnie z różnymi dziwnymi rzeczami. Natomiast widzę też osobę, która po prostu no, może siedzieć w domu na zwolnieniu, czy po prostu bez pracy i tej pracy poszukuje. Ta osoba właśnie jakby unika tej konfrontacji z karmą liczby 13. W arcykapłance jest pokazane zajrzenie w głąb, do naszego wnętrza. Przede wszystkim wzrost duchowy, rozwijanie się. W karcie księżyca również to jest sfera naszej podświadomości, ale ja mam wrażenie, że większość osób, do których się to będzie odnosiło, doskonale wie, na czym polega problem. Wie, że tutaj na pewno wynika to z jakichś uwarunkowań karmicznych, że na przykład jest problem ze znalezieniem pracy, czy z jej utrzymaniem, czy z zarobkami, ale te osoby po prostu nie do końca chcą coś robić. No i cóż, tutaj myślę, że Styczeń Was do tego zmusi, ale da też Wam jakąś pozytywną okoliczność. Jest karta koniczyny. Pozwoli Wam zobaczyć, jak może być, jeżeli właśnie ta karma Wam się odblokuje, jeżeli zostanie uzdrowiona. Sypnie Wam jakąś małą okazyjką, może małą wygraną na loterii, może jakąś <clears throat> małą premijką, może jakimś takim intratnym zajęciem, propozycją pracy. W karcie koniczyny widać właśnie takie nadarzające się okazje, taki uśmiech losu, łut szczęścia. I być może właśnie to Wam zostanie tak rzucone troszeczkę na zachętę, żebyście mieli siłę i odwagę właśnie popracować nad tą Waszą trzynastką. Także nie udawajcie, że tej trzynastki nie ma, ona istnieje. I myślę, że ta winda Wasza właśnie w styczniu zmierza ku piętru numer 13. Także życzę Wam powodzenia, pozdrawiam wszystkie zodiakalne wagi, udanego stycznia i owocnego pod względem własnej pracy, transformacji. Do zobaczenia, do usłyszenia.